Dobra, Bell. Wracamy do Wietnamu. Tam pierwszy raz usłyszeliśmy o Perseusie. Był styczeń sześćdziesiątego ósmego. Należeliśmy do oddziału S O K C I A działającego z trzecim pułkiem Marines koło Danang. S O K sprawdzało tam sowiecką aktywność. Podobno w okolicy byli radzieccy agenci.
Perseus nie działał wcześniej w Wietnamie.
To zmieniło się w Danang. Perseus dowiedział się jakoś o operacji Złamana Szczęka.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Wyruszyliśmy z Camp Haskins.
Ta, nigdy nie zapomnę tej dziury.
Dobrze, potrzebujemy wspomnień. Przyda się każdy szczegół. Twarz, imię, cokolwiek, co doprowadzi nas do Perseusa.
To wygląda jak szukanie igły w stogu siana, na polu pełnym stogów siana.
Może, ale musimy ją znaleźć. Pamiętaj, czekała nas robota.
Złamana szczęka. To dopiero była klapa.
Bell, pora się obudzić. Czas na zabawę. Oto kolejny dzień życia w Camp Haskins, naszej małej oazie w samym środku tej cholernej rozpierduchy. Jesteś tu bezpieczna. Hej, Butcher! Jak ręka?
Ciągle boli jak diabli, ale chociaż mogę nią ruszać.
Hej, Sims, wiesz, że oślepniesz od czytania tego szajsu?
Ta! Dlatego chcę mieć wszystko tutaj.
Lecisz z Simsem. Zazwyczaj świetnie się dogadujecie. Mamy nowy przydział. W bazie Ripcord mają kluczowe zasoby, na których bardzo zależy komuchom.
Możesz nam zdradzić jakieś szczegóły?
Lepiej o to nie pytać. Ripcord zbiera straszny wpierdol, więc musimy przejąć cel i stamtąd szybko spieprzać. Spokojnie, podczas tej misji będziemy mieli poważne wsparcie z powietrza. To będzie kaszka z mleczkiem.
Słuchawki założone.
Piloci, zgłoście gotowość.
Borsuk dziewięć jeden gotowy. Borsuk dziewięć dwa może ruszać. Borsuk dziewięć trzy, silnik rozgrzany.
Uwaga, eskadra, startujemy. Jazda, jazda, jazda. Maszyny w powietrzu.
Wszyscy siedzą wygodnie?
Cholera, Adler. Czemu czuję, że masz nam do przekazania jakieś złe wieści?
Bo masz łeb na karku, Sims. Wiadomość nie jest zła, tak naprawdę może być znakomita. Zasoby w Ripcord będą musiały chwilę poczekać. Odłączamy się od armady i robimy objazd.
Ale, przepraszam, co w tym dobrego?
Nasze źródło twierdzi, że w okolicy jest Szycha. Ruski agent, niejaki Perseus.
O, w mordę.
Pochwalam entuzjazm, Sims. Jeśli to prawda, trafimy na niezłą kopalnię informacji. Wtedy po raz pierwszy usłyszeliśmy o Perseusie.
Zbliżamy się do wioski. Przyjąłem. Próbuję wylądować.
R P G! Kreta dwa, rozwal ich!
Tam, na dzwonnicy!
Zajebiście! Skupić ogień na dziedzińcu! Dobrze strzelasz, Bell! Kurwa mać! Kolejne R P G na dachach!
Trzymajcie się, zawracam. Widzę lądowisko, schodzę.
Damy radę, Bell. Do roboty. Jesteś tego pewien, Adler? Ulice nie są zbyt puste.
Priorytetem są dane wywiadowcze. Nasz informator widział Rosjan w budynku w centrum miasta.
Lecimy, Bell. Idziesz przodem.
Nie zatrzymujcie się, jesteście blisko. Sims, Bell, to nasz budynek. Nie wychylać się, załatwimy to.
Obszar czysty.
Wejdźcie do środka. Zobaczcie, co tam mamy.
Potrzebna osłona! Ruszam się! Kryję się! Ruszam! Słyszysz to? Za tobą, Bell. Otwieraj drzwi. Adler, potwierdzone. Są tu Rosjanie.
Na pewno?
Właśnie patrzę na dwa ciała. Na Wietnamczyków to mi oni nie wyglądają. Bell, weź listę rozmów. Ciekawe, z kim te chuje rozmawiały. Misja wykonana. Wynośmy się stąd. Mamy dane.
Dobrze, nie zgubcie tych danych. Zaraz po was będziemy. Dobra, dołączmy do armady i lećmy po te zasoby.
Borsuk dziewięć jeden, tu Ripcord. Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Wietkong wdziera się do środka. Jak sytuacja?
Zmierzamy do was, Ripcord. Przygotujcie cel do przerzutu.
Tak jest, dziewięć jeden. Będziemy bronić celu ile sił. Ripcord bez odbioru.
Borsuk dziewięć jeden w powietrzu.
Góry są pełne żołnierzy Wietkongu. Nie ma tu cywili. Strzelamy bez rozkazu.
Nie wiem, no.
Pierdol im Bell! Celuj w chaty! O tak!
Borsuk dziewięć dwa, widzimy zmierzający w waszą stronę śmigłowiec.
Od kiedy Wietkong ma śmigłowce?
Nie ma, to jebani Sowieci. Zestrzelić tego hajda!
Świetnie! Nie odpuszczaj!
Tak, już po twojej Ruski.
Chyba po nim!
Tak, dorwany. Dobra robota, B. Skoro posłali za nami Hinda, muszą być poważnie wkurwieni, że ukradliśmy im te dane. dwadzieścia sekund do bazy Ripcord. Ripcord, tu Borsuk dziewięć jeden, zbliżamy się do was.
Zrozumiano, dziewięć jeden. W bazie gorąco, uważajcie na siebie. Postaramy się oczyścić dla was lądowisko i przygotujemy zasoby do przejęcia.
Tak jest, Ripcord.
O tak! Tak! Uwaga na jaskinię! Skurwiele się okopały!
Ognia! Liczne cele na ziemi!
Zdejmij ich, Bell! Konwój Wietkongu na drodze!
Zniszczcie ciężarówki z zapasami! Nie pozwólcie wrogom się dozbroić!
Borsuk dziewięć jeden, tu Ripcord. Musicie odeprzeć posiłki Wietkongu, zanim nas zaleją. Uwaga, mamy kilka śmigłowców w powietrzu. Strzelajcie ostrożnie.
Wróg okopał się wokół wzgórza.
Nie będziemy mieć żadnych szans na lądowanie, jeśli nie zlikwidujemy tych stanowisk! Rozwalić ich!
Borsuk dziewięć jeden, zwiadowcy zauważyli zbliżające się od Spore siły wroga. Zajmijcie się tym.
Tak jest, Ripcord. Zniszczcie te ciężarówki przeciwlotnicze!
Borsuk dziewięć jeden, forsują główną bramę. Długo już nie wytrzymamy.
Czekajcie, Ripcord! Jesteśmy w drodze!
Strzelajcie w te pojazdy!
Nie zgubcie konwoju!
Borsuk dziewięć jeden, możecie lądować.
Zrozumiano, Ripcord. Borsuk dziewięć jeden, schodzimy.
W bazie gorąco, uważajcie na siebie.
Tak jest, Ripcord.
Jesteś Adler? Magwisog?
Ta, ta. Kurwa, po prostu się pośpieszcie!
Tak jest, dziękuję.
Nie dziękuj mi, to Bell. Ma dla nas stos ruskich danych, wielki jak pierdolona encyklopedia. Lecimy! Już!
Powodzenia, komandorze.
Atomówka? Żarty sobie robisz, Adler?
To tylko tak na wszelki wypadek.
Jesteśmy tak zdesperowani?
Jeszcze nie.
R P G!
Perseus jakoś się dowiedział o...
Sid! Bell! Jak tam? Aha. Jesteśmy cali!
Kurwa! Bell! Rozwal ich wieżyczki, zanim nas otoczą!
Jebane chuje! Potrzebne wsparcie!
Bell, wezwij ich! Łap za broń i osłaniaj nas, kurwa!
Granat! Flankują nas! Gdzie to wsparcie powietrzne? Nara. Tam na plan. Kurwa, więcej nas! Kolejny wróg. R P G! Chwila! Nadlatuję!
Bell!
Jesteś tam? Myślisz, że można to nazwać sukcesem, Sims?
W sumie bomba nie jebła.
Co ważniejsze, mamy informację o Perseusie. Mówiłem, że czeka nas robota. To jeszcze nie koniec. Nawet nie początek końca.
Tak?
Jak poszło grzebanie w pamięci?
Cóż, Adler mówi, że to działa. Bell pamięta znalezienie tych danych w Wietnamie i niedługo skończy je odszyfrowywać.
Macie coś ciekawego?
Ponoć jakieś nazwiska, potencjalne tropy. Park próbuje połączyć fakty.
Nie mamy czasu. Zespół już wie o naszym problemie w Berlinie.
Nie, ale jeśli to nazwisko, o którym mówi Bell, to wkrótce się dowiedzą.
Nie pozwól na to, Hudson. Po prostu nie mów więcej niż to niezbędne.
To nigdy nie był problem.
Skończyliśmy analizować nazwiska znalezione w Danang. Jedno przykuło naszą uwagę. Anton Wołkow. To rosyjski handlarz bronią działający w Berlinie Wschodnim. Prawdę mówiąc, zdziwiło nas, że jest powiązany z Perseusem.
Musimy zabić albo schwytać Wołkowa. Jeśli nie dotrzemy do Perseusa, to chociaż do jego ludzi. Odetniemy mu zasoby. Wywabimy z ukrycia. Mason i Woods wciąż domykają sprawy w Kijowie. A zatem Wołkow jest nasz. A teraz lecimy.
M I sześć tropi Wołkowa już od kilku lat. Zdecydowanie opowiadam się za tym, by go pojmać, nie zabijać. Zna odpowiedzi na wiele ważnych pytań.
Preferencja odnotowana, agentko Park.
Przyda się. Pogadamy po drodze, Bell.